Siemanko, z tej strony DarkBoyZbo. Dzisiaj mamy piątego grudnia i piąte okienko. Tak, zaczynamy bez przedłużania. Piąteczka jest tu, żebym się nie pomylił. Otwieramy, co mamy w piąteczce. Aha, jakiś ruszt świąteczny, tak. Dobra. Ciekawe. Otwieramy. Wysypujemy i składamy. Bez speed buildu. Jakoś to złożę elegancko. <clears throat> Świąteczny grill <laughs> na dworze w śniegu. Składamy. Tak, ja tu zerkam na ten obrazek, jak to złożyć. Aha, w ten sposób. Dobra, i co dalej? I kurcze pieczone. <clears throat> Gaśnica jakby się spoliło. I elementy zapasowe, to nowość. Tak. No i tyle. Tak to wygląda. Taka pierdółka zaś. Tak. Spidey tu gasi pożar. Gasi. Dobra, tyle. Jutro sobie otworzymy w Mikołajki szósteczkę, a siódmego sobie zrobimy pauzę. A ja teraz się z wami żegnam. Podobało się standardowo łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie i hej, cześć, na razie.